Wałbrzych, miasto na prawach powiatu na południowym zachodzie Polski, w województwie dolnośląskim, nad Pełcznicą. Miasto leży na Pogórzu Zachodniosudeckim i Sudetach Środkowych w pasmie Gór Wałbrzyskich. Historycznie na Dolnym Śląsku. Siedziba powiatu wałbrzyskiego i główne miasto aglomeracji wałbrzyskiej. Tyle z Wikipedii o samym mieście, a dziś skupimy się na historii wałbrzyskiej komunikacji miejskiej. Zapraszam do oglądania bądź słuchania. Komunikacja miejska w Wałbrzychu funkcjonuje od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Na przestrzeni ponad stu lat po Wałbrzychu kursowały tramwaje elektryczne, trolejbusy i autobusy, które od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku są jedynym środkiem transportu miejskiego. Przed drugą wojną światową. Geneza komunikacji miejskiej w Wałbrzychu wiąże się ściśle z rozwojem miejscowego przemysłu, przeżywającego w drugiej połowie dziewiętnastego wieku fazę intensywnego wzrostu. Rozwój górnictwa w stolicy Dolnośląskiego Zagłębia Węglowego i branż związanych z górnictwem spowodował zapotrzebowanie na masowe przewozy pracowników. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku zawiązało się towarzystwo akcyjne N E U K A G Niederschlesische Elektrizität und Kleinbahn A G, które wybudowało elektrownię, a następnie oddało do użytku pierwszą linię tramwajową łączącą Szczawienko z Sobięcinem przez Śródmieście. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku otwarto nową trasę z Placu Grunwaldzkiego do Dworca Głównego, którą w tysiąc dziewięćset siódmym przedłużono do Szczawna-Zdroju. Po tysiąc dziewięćset dziewiętnastym nastąpiła rozbudowa miasta w kierunku wschodnim. Komunikacja tramwajowa dotarła wówczas do takich dzielnic jak Nowe Miasto czy Rusinowa. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym towarzystwo N E U K G zostało rozwiązane, a jego miejsce zajęło towarzystwo E W S, Elektrizitätswerk Schlesien, z Wrocławia, które przejęło eksploatację wałbrzyskich elektrowni i tramwajów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym przed końcem drugiej wojny światowej uruchomiono pierwszą wałbrzyską linię trolejbusową.
Wałbrzych czeka na polskich włókniarzy, rzemieślników, nauczycieli, przede wszystkim jednak czeka na górników. Nic dziwnego, że cały Śląsk wita entuzjastycznie górników polskich, którzy po latach pracy na obczyźnie wracają z Francji do kraju. Nasz operator uczestniczył w powitaniu jednego z takich transportów na stacji w Zabrzu.
Po drugiej wojnie światowej, po włączeniu Wałbrzycha do Polski, komunikacja miejska nie była samodzielnym przedsiębiorstwem, lecz stanowiła część zjednoczenia energetycznego i występowała pod nazwą Koleje Elektryczne. Tabor, który przejęto, był zdewastowany, wyeksploatowany, a przede wszystkim przestarzały. Tramwaje były stare, tylko siedem z dwudziestu trolejbusów nadawało się do eksploatacji, a komunikacja autobusowa nie istniała. Nie lepiej było z trakcją tramwajową i siecią elektryczną zasilającą tramwaje i trolejbusy. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku powołano międzykomunalne zakłady komunikacyjne, co pozwoliło na normalne funkcjonowanie i rozwój komunikacji miejskiej.
Ulice w Wałbrzychu są bardzo strome. Przepełniona przyczepka niekiedy nie wytrzymuje obciążenia i urywa się, co może powodować groźne wypadki. Jak temu zaradzić? Majster Michał Sobociak skonstruował specjalny hamulec dla przyczepki. Hamulec umieszcza się pod wagonem. Z wozem motorowym połączony jest on przy pomocy łańcucha. Pierwsza próba. Wagon przyczepny oderwał się i stanął. Naciągnięta linka wprawiła w ruch hamulce. Michał Sobociak oddał wielką usługę ludziom pracy. Wypadków tramwajowych w Wałbrzychu nie będzie.
Z biegiem czasu zdecydowano się na likwidację trakcji tramwajowej, między innymi ze względu na szybko rozwijające się miasto i wiążącą się z tym konieczność budowy nowych linii, dekapitalizację sieci tramwajowej oraz szkody górnicze i wprowadzenie w ich miejsce trolejbusów. W pierwszej kolejności odbudowano zdewastowany tabor trolejbusowy. W sześćdziesiątym szóstym roku zlikwidowano ostatecznie trakcję tramwajową, ale jednocześnie podjęto decyzję o zaniechaniu dalszej rozbudowy trakcji trolejbusowej. Trakcję trolejbusową zlikwidowano w siedemdziesiątym trzecim roku, zastępując ją siecią połączeń autobusowych, które znacznie rozbudowano i wydłużono do peryferyjnych dzielnic.
Pierwszego stycznia siedemdziesiątego szóstego roku Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne w Wałbrzychu, Powiatowe Przedsiębiorstwo Komunikacyjne w Dzierżoniowie oraz Zakład Komunikacji Miejskiej w Świdnicy zostały połączone w Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne w Wałbrzychu. W P K świadczyło usługi przewozowe na terenie dziesięciu miast oraz trzydziestu osiedli podmiejskich i wiejskich zamieszkanych przez około czterysta tysięcy mieszkańców. W siedemdziesiątym dziewiątym roku nastąpiło wewnętrzne podzielenie firmy na oddziały w Wałbrzychu, Świdnicy i Dzierżoniowie.